O. I teraz powinien być normalnie ten głos na... E, coś mi coś gryzie. Ej, kurwa. Frajer zje. O, jest git. <clears throat> To Argentivo sobie wyrzucę. Proszę, bez screena gro. O kurwa, mam widza. Co jest? Jo. <laughs> A co, nie jesteś moim widzem? Aż tak się nie chcesz pokazać, ale smutno. <clears throat> No aha, a co, jak jesteś moim znajomym, to nie jesteś moim widzem? O nie. No kurwa, no coś mi gryzie. Kogoś. Daj mi tego Darka. No Dark. O nim ci cały czas mówiłem. No mówiłem. Jo, dwóch widzów. <laughs> Pewnie tak. Ej, ale jeżeli to nie jest Krzychu, to nie obrażaj. <laughs> Ej, no autentycznie, słyszę cały czas muzykę.
Nie no to ja.
Gryzienia kogoś. A, bo tu jest ten frajer na pteku.
Może dinki ci gryzą.
Ha, frajerze. Chodź się bić. O kurwa, mam name'a. Dawno w P V P nie grałem. To moje wytłumaczenie. <laughs> Zobacz, jak w Krakowie. <laughs>
I też cera to jest.
No, Cerato i ta rybka taka. Fuj, że sam Cerato ogarniałeś, a dalej o tym nie pamiętasz.
Co, idziemy na Flexa? A. No Flex to było to, co mieliśmy do trzy Cage'a.
Nie, co?
Ale gówno.
Mm.
To wpisz po prostu trio albo quattro.
To nie tak, że my graliśmy na czwórkach?
Mhm.
No, wy jesteście niemili, naprawdę, nie no, może być takim niemiłym.
No pewnie mało ludzi grało.
<laughs> No tak, no bo zazwyczaj gra się czwórki albo dwójki, albo solo. Albo na przykład szóstki. No rzadko kto gra kurwa trio. W ogóle znalazłem jajko Anzu na siedemdziesiątym i kuszę.
Zagrałbym flexa.
Hmm, no spoko. Mam coś odpowiedzieć konkretnie? Liczyłeś na jakąś odpowiedź, to mogę to odpowiedzieć.
No, no,
Ale świnia. Slaski to jest udokumentowane na transmisji wideo na żywo.
<laughs> Weź to zapis, weź, to, weź tego zapis, kurwa, live'a.
<laughs> Już to będzie zapisane, debilu.
No wiem. Dupa mnie swędzi.
No, poproś tatę, to cię podrapię.
Pierdalaj.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ty kurwa jesteś...
Hmm, nic fajnego.
Ja to co to? A, ostatni raz. Pogada drink plaża. No to nieźle.
To za serwer.
Ty, Megalodon jest starym, co jest?
Ej, ten Pantera Tigris mod to jest taka tajla.
Pantera Tigris mod? Co?
To jest mod.
Nie wiem, Krzysiu.
Dobra, tym celu mody nie serwer.
Nie, miałem już tego moda.
Trochę rel.
A i po prostu nie oswoiłem tego, tego dinka. A się chyba zbuduję na wyspie na The Center.
Tam ma więcej godzin ten teren niż ja.
No. Ja mam chłopie z połowa arka starego. To są godziny przegrane na The Center.
Hmm.
No, no.
Ale akurat tych godzin nie mam na tym, na tym koncie, tylko na drugim, bo jeszcze grałem na innym koncie.
Hmm.
Ma dużo serwerów, ale to się chuj do na no white znajdzie.
Znaczy, no, jeżeli chcecie, to można zagrać na No Wipe.
<laughs>
Tylko że jeżeli trzeba zobaczyć, czy to nie jest czegoś takiego, czy to nie ma czegoś takiego, że tam wszędzie masz turety, nie da się nigdzie wejść i tak dalej.
Ale to będą przeje...
Bo to, że będzie przejebane P V P albo przejebane coś, to i tak by nas zrajdowali pewnie na Flexie czy na innym serwerze w pięć sekund.
Pewnie tak jest.
Więc to zbytnio nie zmienia postaci.
O, mnie kurwa barki bolą.
Ale to jest ciekawe, takie no vibe, to że takie zupełnie jakby życie.
Fajnie was usłyszeć po czterech dniach.
A to nie wiem, to nie tak się nic nie mówi, spoko.
A ty cfelu.
I nacieszyłem się.
Ała.
Ale tak spokojnie.
Mm.
Na terenie jest spokojnie.
Jak to, no, nie.
Jak to nie?
Ej, to spoko serio, ma potrzebujemy.
Zaraz jak się wypierdolę, to będziecie mieli ze mnie bekę.
Arkomatic, Solo, White Glass, Kraje, T V P, Scoreboard, Jest,
Arko... O.
A pewnie teraz te adity...
T,
A pewnie teraz te, co będą podpisane Aditation Ascended, to będą pewnie za hajs. Za money money. Ja to sobie kupuję te pyromejny.
P,
Pyromane jutro kupujesz?
A wy?
Ja już mam dawno. Nawet oswajałem.
No wiem.
Dobra.
No widziałem. A w ogóle go się oswaja tak, że się wypierdala go do wody, strzela się do niego i ujeżdża się go i zjada dinki inne.
No.
Ja spróbuję go kartą sobie tego zabić.
To karchą tego zabijesz, znając życie, bo on nie ma dużo H P. cztery tysiące to nie jest dużo.
A, dobra, czyli dwa, to koniec, dobra, to ja
A to jest łatwiejszy, to jest łatwiejszy do Shadowmane do oswojenia?
Zależy, w sensie
no, no, proszę,
inaczej, bo to wygląda tak, że wrzucasz go do wody. Czekaj, teraz słuchaj, Danon bawi i uczy. Wrzucasz go do wody, co nie?
No.
Jak go wrzucisz sobie do tej wody i on se tam jest, to ty strzelasz do niego, przynajmniej ja oswajałem go pompą prymitywną. Strzelasz sobie do niego, nie wiem ile razy, ja na przykład sto czterdzieści pięć albo tam sto pięćdziesiąt na siedem osiem strzałów z pompy. No nie? Potem do niego podchodzisz, wsiadasz na niego, idziesz, zagryzasz wszystko, co spotykasz na drodze, tylko że jest taka, jest, jest, jest taki haczyk. Co nie?
Że jak coś ciebie będzie gryzło, to spada effectiveness.
Nie.
I don't know.
Czekaj. No daj mi kurwa powiedzieć, nie wiem, ty jesteś jakiś rozjebany.
No. To
No to powiedz jak do końca. No, no i właśnie haczyk jest w tym, że możesz na nim jeździć tylko trzydzieści sekund.
O kurwa.
I za każde zabójstwo to się resetuje. Co nie? W sensie, że tam zabijesz coś i masz kolejne trzydzieści sekund.
No.
No i jak spadniesz z niego, bo na przykład, nie wiem, nie będziesz miał nic w okolicy i on cię zrzuci, co nie?
No, no.
To musisz czekać pięć minut, aż będziesz mógł znowu na nim jeździć. I w sumie na tym polega oswajanie go. A, jak już będziesz miał sto procent na nim, co nie, tam nabite w timingu jakby, to on ci się nie oswoi.
Długie i ciekawe. No. Aha. Co?
No bo musisz zrobić taką jego umiejętność, że to się nazywa chyba Pyro Rage czy coś takiego. Czy tam Ability Rage. Po prostu wkurwia się, tak jak na przykład Shadowmane miały ryki, to on tak ryczy i się podpala jeszcze bardziej i wtedy go oswoisz.
No. Serio?
No, no i zajebiste to jest, bo no on ogólnie, on nie skacze jak Shadowmane, że w sensie tak wysoko do góry, tylko on skacze jakby przed siebie, trochę wyżej niż normalne stworzenia i jak klikasz L dwa, to on się zmienia w taką kulę ognia i trochę dalej leci.
A jakie on ma umiejki?
Może, no może jakby podpalać wszystko za sobą, podpalać wszystko przed sobą, może z tego co wiem to działać jak Flamethrower jakby, ale nie wiem jak to się, nie wiem jak to się robi. Działa też normalnie jak Shadowmane, ma tego Rage'a. Yy, co tam jeszcze? Możesz go w każdym momencie zmienić w małego albo w dużego, po prostu przytrzymując kwadrat i tam klikając.
No to, to, to jest zajebiste, to jest O P.
Jak jest mały, to on działa jak Flamethrower, taki naramienny, jak ten taka wieżyczka, co miałeś w Arku już w starym.
Co? O kurwa.
Tylko nie wiem, pod czym się to włącza.
Ciekawe.
Eee, kontynuując, no to jeszcze to jest takie coś, że w ogóle fajne jest to, że można je breedować.
Pewnie...
Nie dostajesz damage'a od ognia, jak na nim siedzisz. Czyli to jest kontra na Fire Wywki.
No.
No i blue screen i koniec.